Zero. Siemano, jestem Hone trzydzieści dwa, ze mną jest. No.
Nie, ja jest...
Przywitaj się ty.
O, wyszło to!
Ja jestem G M, Gamer Z czterdzieści pięć.
Tak, ee, właśnie, może zasady przeczytamy.
No.
Widzę na, na mapie by the Artcast zasady. Nie niszcz bloku, chyba że pozwolę. Nie stawiaj bloku, chyba że pozwolę. Graj e, uczciwie, graj na easy. Oczywiście nie grałem na easy. O, fuck! Po, po, podpaliły mnie. Dobra, wiecie jak, jak to zrobiłem, patrzcie.
Koks jabłka.
Patrzcie, zróbcie tak jak ja.
Koks jabłka. Ale tu wy przeskoczcie. Albo coś.
Czekajcie, to jest coś tam tutaj trzeba zrobić.
Ale tą wełnę trzeba popsuć. Tutaj trzeba kliknąć.
Oj, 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 czekajcie, żeby są wyjść, trzeba zrobić tak.
I żeś tam wlazł. Nie mieliście tam wleźć.
Ja na chwilę wychodzę!
Dobra, macie. Patrz, wyszedł. E, mamy zrobić wiaderko, tak?
Tak, tak właśnie, o tak. I tutaj wodę i tu masz tam zabrać, do góry. O właśnie, tak.
Ej, wielko strolujemy. A! Aj, ci się udało.
I zabierz wodę. Zabierz wodę i macie swój najkochańszy parkour. <laughs>
Speeda mam. Speed, bo też ja tam mam speeda.
Dajcie wodę, tu będziemy oszukiwać.
No nie, musi, mieliśmy grać uczciwie.
Ja cię, szczegóły. No, zleciałem.
Hmm, tak, te szczegóły.
Prędzej zdechnę. O, to jest tylko...
Ej, gdzie to trzeba w ogóle iść, ej?
No tam, tam.
Ja, ja, nie, ja teraz nie kapię tego parkura.
Kurde, ale za szybko jestem, za szybki.
Takie dziwne.
Może się...
Czekaj, ja, ja mam ciągle strzelaję.
Co?
Jakbyś tam... Jakbym wiedział, to byś sobie tego. Mm, Coxa. Myślicie, miałeś koksy?
Ja się... No! Oszukuj! Człowieku, oszukuj.
Oj. No nie, ja tylko tego wpaja, nie, żeby tam szybciej się po...
Gdzie tu iść?
Ludzie, Boże święty. Nie może oszukiwać.
No cicho, patrz. Masz umiesz tak?
U, wlazłem. U, dalej wlazłem. <laughs> Ha, jestem najlepszy. Póki co. Okej, idziemy teraz.
Aha. Na pewno jesteś najlepszy? Na pewno jesteś?
Może.
I ktoś, tam, i ktoś się tam rozłączył. O fuck, tam coś było. Czekajcie, tam coś było. Ale...
Weź no pomóż, człowieku. No jest jakiś...
Macie sami przejść.
No...
Czekajcie, bo... O, patrzcie, widzę was.
No to... Zaraz będę kantował.
Aha, co to jest?
Tylko ja nie przejdę, nie? Tradycyjnie.
O fuck, to jest też teraz tak głupio, bo patrzcie, co my mamy, czekajcie.
No, u, fajnie.
Patrzcie, ja mam to, nie? Patrzcie, bo ja mam tylko jednego Bonmila i Saplinga jednego.
No to dawaj, próbuj. No i nie urosło.
Nie, nie chcę, muszę to zrobić z G M, bo to jest widocznie mapka na jeden cztery. Oj, coś się bała, że coś się zrobiło.
O. No nie no, drzewo miało być. Coś źle. Weź się nie wydurniaj, człowieku. Bo ci jak...
Nie, myślałem, że złe drzewo będzie.
Jak strzelę.
Czekajcie, gdzie...
No w mordę!
Ja, ja ciągnę tego speeda jeszcze.
No ja też mam.
Dobra, jakby się tam te punkty tam skończyły, to nie dam. Mam minecarty.
Chwila.
I będzie kolejka, czekajcie, postawię te minecarty.
No w mordę. Wleźć nie mogę. Okej.
Dzięki! A ten będzie jeszcze normalnie.
No!
Co jeszcze zrobiłeś?
No w mordę, weźcie mnie tepnijcie!
Ja dupę.
No bo ja nie, bo ja nie przeskoczę. To fajnie.
Co byście zrobili?
Rozjebał!
Ja nie.
Moja skrzynka, moja! Moja!
Pająk cię atakuje. Teraz nie.
Jest! Patrzcie, co ja mam.
Kudos!
Fuck, fuck, fuck.
Patrzcie, jakie, patrzcie, jakie mam chestplate'a.
No weźcie.
Ej, masz tutaj, ej, trzymaj ty. Trzymaj, trzymaj.
No to...
Trzymaj tu!
Aha, fajnie. Jestem żelazny man. Jestem mocny.
Ej, teraz tak tu, ej, ale... Ej, oddaj to tam.
Nic nie mam!
Eee.
Co ty zrobiłeś? Dynia.
No, może się guzik.
Dajcie dynię! Jop, ilu ich tu na, na, na nas idzie? Jeden miał łopatę.
Ale skąd, a skąd my weźmiemy dynię?
No tam leżała dynia! Tu leżała!
Aby!
To jak leżało to...
I padnę.
Fuck! Trzy serduszka, przecież mamy koksy! Koksa zjedz, szybko!
Kurwa, zrobię jagodników!
A nie zjadłem. Na serio, nie zjadłem, wiesz.
I dobra. E, musisz, tam była dynia, tak?
Masz tam... Macie tam dynię? Czy nie?
Ej, A B, masz ten dynię?
No!
Macie dyń... Masz dynię?
Tak!
To idziemy, chłopie.
On już nie ma, ja już ją mam.
O to kładź tam!
What the fuck? Do lawy!
No! Pierdalaj!
No właśnie.
Ej, ty, ta pała mnie podpaliła, nie!
No kto mnie bije? No kurde, nie bijcie mnie!
No, a mnie... Ej, tu można teraz tak troszeczkę poszukiwać, bo patrzcie. Widzicie? Mogę to przepłynąć.
A czemu?
A ja nie jestem, ale ja jestem idiota i ja nie oszukuję.
No ja też nie. Ja tylko w...
A, a wy oszukuje.
No, jak ja mam stąd wyjść? Ja tam. Ja też oszukuję.
Jakie, a jakie myśmy mieli stamtąd wziąć itemki, bo ja nie wiem. Ja idę tutaj. O fuck, jest taki. Już mam lagi coś. Ja pieprzę.
Jak ja mam ochotę?
Ej, dobra, ej, ale... Co tam było?
Mam dźwignię. Dźwignię.
No to też teraz trzeba znaleźć drzwi.
No. Ciekawe.
Bo mnie znowu pada, no fajnie.
Znalazłem!
Się, ale ty masz głos.
No połóż, połóż, dobra. Ale weź, musiałem zamykać.
No w mordę! Tepnijcie mnie znowu!
Czekaj, zaraz się tepnę.
Fajnie.
Ej, ale weź ode odejdź. Kurde, lagi mam przez to. Ej, ej, no weź ich nie spawnuj.
Co ja robię?
Nie ma, odejdź.
Właśnie. No. Ej no, tej, tepajcie mnie! Ja się palę.
No!
No ty się nie masz podsadzać, nie oszukuj.
No weźcie!
Nie pozwolili kłaść. To, T P A.
No.
No!
Fajnie, dzięki.
Wejdę jeszcze wejdę.
To tu mamy iść? Czy tu?
Tutaj, patrz, tu.
Ale fajny parkour.
Kurde, troszeczkę tak, troszeczkę jest dziwny.
No weź no!
No, no nie niż tego, ej. Czekajcie, ja mam, ja mam zbytnie lagi, nie, ja to muszę zrobić tak.
No!
Czekam na Czekam na
Kładź! No kładź! No czemu mnie bijesz?
Ej.
No. Jako jedyny...
Wejdź do góry drzwiami. Odsuńcie się! Ja pierwszy! Papsasa.
No człowieku. To człowieku właśnie!
Skocz z dirta. Ojojo.
A!
Ile diaksów? Ej, mam diaksy!
No a ja wleźć nie mogę. I co? Twoja widownia. O ależ! Nikt z YouTube, nikt z gry.
T P.
Dziękujemy za przejście mapy. O, diaksy.
Jak ja chcę wyszło? Aha.
Diaksy, jesteśmy bogaci.
No nie ma!
No super.
Dobra, chodźcie, chodźcie się tutaj pożegnać.
No pożegnujemy się, człowieku!
Dobra,
Pożegnujemy się.
No nie mnie!
zabijemy go.
No!
Dawaj go, dawaj go!
Co za...
O.
Weź!
Nie nagrywasz na nim.
A teraz Master P V P. Master P V P!
To stój! No bez! Czekaj!
Jest!
Oszust!
Jeeeey!
Dobra.
Hmm. T P.
Byli na... Dobra. Dobra, proszę, pożegnujemy się, dawaj, pożegnujemy się.
Dobra. E, komentujcie, subskrybujcie, e, lajkujcie. E, no nie bij mnie, bo cię zabiję!
Dawaj jego znowu.
Eee.
Nie na mnie.
Kiloga!
To już, to już.
Eee.
No kurde, ty cioto głupia pieprzona. Kurde, upadłem.
E, tak. E, e, macie tego kanał na YouTube?
Daj opa. Daj opa.
E, pewnie macie, dobra.
Daj opa.
Więc tak, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. E, nie zapo- e, nie... Wiem, że to była krótka mapa. E, zaraz będzie na nowo i T P i P S R, więc na razie.
No, ja też się żegnam.
Dobra, ja już skończyłem nagrywać.
Dobra.
Sprawdzę, jak to mi wyszło.
A jeszcze nie.
Co, dalej nagrywasz?
No. Dobra, kończymy. My.
No ja już, ja już skończyłem.
Ja też.
Moim.
Zabiłem.